Nie, nie,
No ale powiedz dziękuję.
By nawet...
Stać cię na to czy nie? Powiedz dziękuję. Powiedz dziękuję.
Ja jestem mlecznym człowiekiem. Mleko lubię, mleko lubię, lubię mleko.
A dobra już.
Tak, Wojciechu. Tak się stało. I nic złego się nie stało.
A ja nie chcę już istnieć, kurwa.
To, ale to przez wszystko przez wasze kłótnie.
O, a czemu on mnie wyzywa, że ja mnie w ruch w więzieniu? To właśnie on to kurwa wszystko tak gada.
Zaraz im, zaraz i kurwa jego usuną. Dawaj, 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 no dawaj.
No dobrze.
Tak, Krzysiek, to kurwa przez ciebie jego zbanowali.
Nie, nie przeze mnie.
Przez ciebie.
Nie, nie,
Tak, tak,
Że w
nie,
tak.
więzieniu byłem ruchany.
nie, nie. Bo nie jeden człowiek powiedział, że on będzie kurwa kulturalny. Do mnie.
To, ale kto kulturalny? A co, on nie jest? Zobacz, grzecznie siedzi.
Czekaj, bo oko swędzi.
Dupa może fajnie.
Bo nie umyta to swoje może i sędzi. Wszystko ku... Krzysiek przez ciebie.
Mnie jeden człowiek powiedział,
To dobrze, to się pozbędziesz mnie kurwa tutaj.
dał mnie, dać mi, dał mi powiedzieć,
No, zapłaciłem za światło.
Ale to...
ale też, da,
Światło jest.
Ale to ja... Ja połowę dałem. Wojtek, dałem połowę.
No dałem.
O, właśnie. Ku... Dobrze przypomniałem sobie, bo rozmieniłem kasę, jak byłem w sklepie. Żeby nie było. Połowę mu znów oddaję. Powinienem to zrobić? Nie, za to, co ty kurwa na mnie gadasz, nie powinienem tego zrobić.
to nie płać, kurwa.
To nie będę, kurwa!
No, no,
No! I wkurw mnie jeszcze, to zaraz zobaczysz, no.
no, co? Zobaczę.
Że nie zapłacę.
No dobrze.
Trzymaj 100. I tam było 113, to masz jeszcze 20. Nie 40, gdzie ty kurwa z <laughs> łapami? Proszę bardzo, oddane.
Ale bardzo dziękuję.
540 zł. Podziękuj chociaż, powiedziałbyś dziękuję słowo za to, co ty dla mnie napierdalasz.
Ja by nawet...
No ale powiedz dziękuję. Stać cię na to, czy nie? Powiedz dziękuję. Powiedz dziękuję.
Dziękuję.
Popatrz mi w twarz. Powiedz dziękuję.
Dziękuję.
Podaj mi rękę. Nie podasz mi ręki, tak? Nie podasz mi ręki. 540 zł za ciebie zapłaciłem.
Znów pieniądze.
Ale ludzie napiszą, tak, bo należało mu się. No, no oczywiście, że się należy.
Więc zapłacone.
O. A ja sałatkę kupiłem.
O. A jaką?
To wa- warzywna taka.
O, a jak, co tu napisane jest? Przeczytaj.
Nie, nie umiem czytać.
Umiesz.
Nie.
Przeczy, przeczytaj. Czerwo, na tym, na czerwonym tym, na pomarańczowym, czy jak zwał. Co to napisane jest?
Meksykańska.
O, Meksykano wam w głowie, tak? Już?
Dla mnie nie.
To ja byłem, byłem w
Tobie nie?
Dla mnie nie.
sklepie, a dzisiaj jest piątek, to myślę kupię.
Dla mnie nie.
I oni, oni mu- mówią, że ty nie umiesz czytać. A ty szybko przy...
No to...
Meksykańska przeczytałeś. <laughs> No kurwa. No. Także Krzysiek, szanuj ludzi. To ludzie będą cię szanować.
A ty szanuj mnie.
A ja, ja cię nie szanuję? Kto ci dzisiaj pieniądze przyniósł? Kurwa, za pół światła oddał. Kto ci powiedział, że kurwa
Dla mnie mogłeś nie przynieść.
A, a wczoraj
wszystko ja mu daję, kurwa. I on kurwa jeszcze narzeka? Jeszcze ma pretensje do mnie? Obrażasz po kolei wszystkich.
O, ja wszystkich.
A co? A ciebie obrażają?
Pewnie.
No to, a ty tak robisz, żeby wszystkich obrażać. Tylko pamiętaj, jak...
Ja jestem wszystkim winien.
Ale poczekaj! Daj mi powiedzieć.
Nie, nie dam.
Daj!
Nie.
Tak, daj!
Nie.
Tak!
Nie.
Ja jedno słowo powiem. Dwa zdania. Pamiętaj, jak ugryziesz
Kogo?
osy,
rękę, która cię karmi, tak jak pies ugryzie rękę, to już więcej, więcej nie nakarmisz. Zgadza się czy nie?
Nie.
Będziesz karmił dalej?
Co?
Będziesz karmił dalej, tak?
A, a co karmi?
ciekawe kogo,
Jak pies ugryzie rękę, która go karmi, tak?
No.
To dalej będzie karmił? Czy nie?
Drugą ręką będzie karmić.
A do- A jak drugą ugryzie?
To gospodyni będzie karmiła.
A jak gospodynia powie, że pierdoli, to co?
to pies zdechnie.
To syn.
A jak synów nie ma, jest tylko on i ona, to co wtedy będzie?
To mama.
A mama nie żyje. To co, co wtedy? To,
Co?
O, o i dobrze
to pies zdechnie, tak?
Nie, nie zdechnie.
powiedziałem.
Dobrze powiedziałeś, Wojtek. Nie zdechnie?
Nie.
A co będzie leżał? W czym?
W gnoju.
W gnoju barłogu, kurwa. Szanuj ludzi, którzy ci pomagają.
Pie... O!
O, ty pomagasz!
A ty pomagasz!
A ty pomagasz!
O, ty pomagasz!
A co, kurwa? Ja...
Kurwa to w burdelu!
O!
No!
Sam powiedziałeś, że kurwa ty mnie zniszczysz. Zamkniesz mnie kurwa do choroszczy, do więzienia na, pięć, na 55 lat.
Pomódlmy się, Wojtek. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Syna i Ducha Świętego.
Amen.
Amen.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie święcie, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Syna, który to,
Amen. O co my prosimy? Panie Boże, dopomóż Krzysztofowi, żeby jemu krzywda się nie stała. A nie, żeby mi nogi upier...
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Ale no i Świętego amen.
Amen. Widzisz, jak trzeba się modlić? Mam cię uczyć? Katolika takiego wielkiego?
Ty, ty katolik? Ty patrzysz umiesz mówić?
A co, nie umiem?
Nie.
To dawaj pośpiewamy.
Dawaj.
No to śpiewałeś, żeby mi nogi obcięli, tak?
Tak, dwa dni.
Żebym wypadek miał samochodowy? To dwa dni śpiewałeś.
Tak.
U, u...
I ja to będę śpiewał.
O, zobaczcie. Jedna noga, druga noga. Jakoś nie przydało się. A tobie upierdolili światło.
E. No i nie.
O.
A, a ja nie prosiłem kurwa
No to...
A to...
włączyć.
No bo... A sam pojechałeś!
On przy...
Pojechałeś!
Nie.
Jak nie? Nie pojechałeś taksóweczką? Z majorkiem?
Nie.
Przepraszam bardzo.
Ale pierwsze po... dałem ci 50...
Nie pier... Stój!
Co?
Nie pierdol się!
Dałem 50 zł na taksówkę tobie. To i z powrotem.
Przepraszam bardzo, bo on przyszedł e, z Białostoku, to moje światło pierdolę. Jak chcesz sobie? On mówi, to trzeba jechać płacić. Ja mówię, daj 50 zł na taryfę. On dał, zaczął do mnie z gębą skakać.
Nie, no taryfę daj.
Tak? A ty to łaskę robisz?
A nie 50 zł.
Przez siebie światło objebali.
To dobrze. To ja mam za wszystko płacić?
Ale on, ale, ale on mówi, że... Ale on...
Cztery, cztery lata za światło płacę, kurwa, za wszystko płacę. Pasatach rozpierdoliłeś. Tego dobrze, że mi się nie...
Ja durny, że jechał, kurwa.
O, ty jesteś, o.
Tak, ja durny, że jechał. Trzeba zaczął też parę, do domu przyjechał.
No to durny, że w ogóle nie... No to czekaj, czekaj, bo ty sam sobie zaprzeczasz.
E.
To durny, że miałeś okazję jeździć, tak nie, nie powinieneś jeździć, tak?
Kto?
No ty, no tak mówisz, że ja durny, że jechał.
A po co mnie tam było jechać?
Na grób!
To trzeba było zawieźć. Obiecałem, że zawieźć.
Dwa razy z tobą jeździłem.
E.
Ile jeszcze razy mam jechać?
A ja ci po...
Ja też tam byłem dwa razy.
A ja ci powiem tak. Zajadę z człowiekiem, wezmę łopaty i nagram, że to tam grobu nie ma.
O, już, ju, o, patrz, będzie odkopywał.
E.
Słyszysz?
Ja tylko z boku ruszę.
Wyłącz telefon, ścisz telefon, Wojtek, bo to...
Ja zaraz
Ja tylko z boku troszeczkę.
No to będziesz siedział 25 lat.
Nie.
Tak, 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 tak.
Nie. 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 Nie.
A ja ci mówię, że będziesz siedział.
A nie.
A tak.
Ja pójdę do grzebalnego.
Do, do, gdzie ty pójdziesz? Na trójkę? To cię od razu posadzą.
Do grzebalnego. Ja pójdę do grzebalnego.
Idź do sądu. Idź do sądu.
Przepraszam bardzo, mnie do sądu nie trzeba.
Nie?
Nie. Ja pójdę tam do domu pogrzebowego, wezmę człowieka i powiem, że tu mój e, brat leży. Ja chcę zobaczyć, czy on został pochowany.
Nie możesz takich rzeczy... ro- Krzysiek! Weźcie się o tako w głowę, o tako, patrzcie, o tako, o, o, o tako w głowę.
To ty jebnąłeś się.
Zas... No to zastanów się, co ty w ogóle mówisz. Bo to już kurwa ani nie jest śmieszne, ani...
Wyłącz ten telefon.
Daj ja odbiorę. Daj ja odbiorę. To...
Nie.
A ktoś... A, ktoś do ciebie dzwoni, tak? To odpisz, że nie... Albo odpowiedz, że nie możesz rozmawiać, no.
Ja wyłączę.
No to wyłącz. Daj, daj, powiedz, że nie mo...
Ja wyłączyłem telefon.
No ale nie chcę, żeby dzwonił, no bo gadamy. Wycisz.
Nie.
A, wyłączyłeś.
Wyłączyłem telefon.
No. O, Wojtek siedzi. Naćpany, na krzesełku. Proszę bardzo, zobaczcie, jaki Wojtek naćpany, najebany.
Ty zaraz ci pokażę, kurwa, buteleczkę.
A, no to, no to pokaż, no.
No, chcesz?
No, tak, chcę.
No.
No.
Ech. Chcesz nagrać, że chcesz?
No właśnie, po co ja kupuję to kurwa?
O! O!
Odświeżacze kurwa, to po co ja kupuję? Wszystko po co? A po co ja płyn kupiłem?
Ja ci pokażę buteleczki niebieskie.
Umyłem, umyłem kurwa podłogę.
Nie ma tu buteleczek.
Nie ma?
Nie ma.
Nie ma?
W, kuch- w kuchni umyłem podłogę.
O! Pro...
Przepraszam bardzo.
W łazience, nie w łazience.
To, to nie tu buteleczki są.
Ale jakie buteleczki?
Pokazać?
Ale jakie buteleczki?
Pokazać? To zamknij mordę.
Ale Krzyś... Nie mów do mnie, że mam mordę, bo ty kurwa masz ryj. Jak ja mam mordę, to ty masz ryj.
A ty kto? Pysk, pysk masz.
O, pysk mam, tak?
Tak.
A ty ryj.
A ty pysk.
Może być. No pysk. Ale nie skłamałeś. Bo pysk ma pies.
No.
A ja też nie skłamałem. Bo ryj ma knur. Tak?
Co?
Jajco.
Dupy chcą.
No. O który przyjechali światło podłączyć?
Osiemnasta. Osiemnasta, dziewiętnasta.
No to i tak. Po ten numer dzwoniłeś, co podałem ci? Już byli, tak? No.
Nie, pół godziny i zaraz.
Ja chciałem dzwonić. Nie tak włączyłem światło. Wiesz, włączę. Za to ciemno było. Wstałem, włączyłem, patrzę. Światło jest. Aha, kamery się włączyli.
A to nie widziałeś ich nawet, że byli.
Co?
Nie włączyły się tylko
Widziałeś ich, że...
Ekran.
całe te ja musiałem wpisać, połączyć wszystko od nowa.
Ale w telewizorze już tam e, brak e, sygnału pisało.
No bo to trzeba, Wojtek zna hasła, internety i musi się połączyć.
Internet.
To nie jest tak Krzysiek, no.
I Wojtek mówi, już światło jest. Ja wstałem, <clears throat> włączyłem, włączyk, patrzę, światło jest.
To zadowolony czy nie?
Co?
Zadowolony?
No Krzysiek, czyja to wina, że odłączyli? Moja?
A moja?
A no moja.
A moja?
A moja?
A Wojtka?
Znaczy ja. Moja?
No moja, o, moja.
A moja?
Ale Wojtek mówi, że dał.
Przepraszam, a moja?
No to czekaj, ale Wojtek...
Nie, czekaj!
No to czekaj, ja powiem!
Czekaj, ja powiem!
Nie, ja chociaż raz mogę pier...
Poczekaj powiem!
Ja, nie, ja pierwszy raz.
Nie pierwszy!
Nie, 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 nie.
Nie, starszy pierwszy!
Wojtek.
Nie!
Dawałem ci pieniądze, a ty chyba nie płaciłeś.
Płaciłeś czy nie płaciłeś?
A mnie to nie obchodziło.
Ale dawał ci pieniądze?
Kto?
Wojtek.
Nie.
Jak nie?
Nie.
O kurwa. No to...
Nie?
Nie dawał.
O kurwa, ty je komunistyczna świnia.
W porządku dawał, a później nie dawał.
Precz ty do Putina idź, kurwa.
Bo myślałem, kurwa, wypomina, to myślę, w dupę, ja nie będę prosić się. Milczałem.
To już nie będę więcej płacił, kurwa.
No to ja będę płacić. Zrozumiane?
Nie.
Ja się wyprowadzę stąd.
Nie, nie chrumkaj, nie pij tego mleka. Nie pij tego mleka tyle.
Albo co?
Bo za dużo pijesz.
Nie żesz mną.
Słucham?
Nie żesz mną.
Ja nie rządzę.
Co?
Ja.
Co łypę nastawiasz?
A co ty mi to będziesz jeszcze tu. Będziesz.
W moim domu k***a, się będzie rządzić?
Ja, a ja tobie rządzą?
A co?
Ja nie rządzą tobie.
Rządzić będziesz?
Nie rządzą.
Nie, rządzić będziesz?
Nie rządzą tobą.
Przestań p***dolić.
No.
O!
Jak małe dziecko.
Tak?
Da, dwulatek.
O. D- O! Już, dwulatek.
B.
Sre.
Tyś tam do kibla. Sraj.
Nie, ja już wysrany. Jak szedłem, to wysrałem się. Ale to śnieg pada, czy mi się wydaje?
Gdzie płytki? Gdzie płytki? Ano.
Są!
W kiblu.
Gdzie?
Są i będą.
Dawaj.
Słuchajcie. O jakie płytki chodzi? Panie Kononowicz, proszę powiedzieć, o jakie płytki.
Sedesowe.
Nie wiesz jak płytki?
Wytłumacz widzom, jakie płytki.
Ja widzę, nie muszę tłumaczyć.
No to musisz właśnie.
Nie!
Tak, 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 tak.
Nie! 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 Nie!
Chodzi o to, że wczoraj jakiś koleś przerzucił y, śmieci na posesję i dzisiaj na posesję Krzysztofa Kononowicza.
E. I dzisiaj.
Jest nagranie, Krzysztof Kononowicz będzie miał płytki. Co z nimi zrobi?
Kiedy? Kiedy?
Jutro rano będziesz miał. Co z nimi zrobi, to jego sprawa. A co z nimi zrobisz?
Moja sprawa.
I proszę pana, ja powiem do tego, ale czekaj, daj, ja mi, daj mi coś powiedzieć.
Kapitana, jestem niby z pana.
Ja chcę powiedzieć do tego człowieka, który to zrobił. Człowieku, tam jest twoja twarz, jesteś idealnie nagrany.
A je- jest widać?
Co, ja?
Nie, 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 ja chcę wytłumaczyć temu człowiekowi, który to zrobił.
A widać?
Oczywiście, że widać. Ja mam ten film już, tylko muszę przegrać, no.
A.
Przegram. Będzie udostępnione dla Krzysztofa, a Krzysztof zrobi co ch- będzie chciał. Ja nie mam zamiaru nic z tym robić. I proszę pana, panie, jak tam ty, odworka, jesteś tak nagrany, ku- że nie wyprzyj się, że to nie ty.
Z.
Wszystko w temacie. Także uważajcie, co robicie, no. K- Koniec, kropka. Zgadza się?
Zgadza się.
Panie Krzysztofie, zgoda jest czy nie ma? Zaśpiewajmy wspólną piosenkę na zgodę.
Słucham?
Zaśpiewajmy wspólną pieśń na zgodę. Na zgodę. Może, może Abba Ojcze, albo Warkę? Barkę? Albo Warkę. Warkę Strong.
Ja nie będę śpiewał, bo...
Ty nie musisz. Daj mi telefon. Ja z Krzyśkiem zaśpiewam. Tak na zgodę. Żeby już ta nasza niezgoda przepadła w nienac, nienacy, naciść, czy jak to się mówi tam?
Piwnika nie. A, bo.
Chuj. Jak, jak to się włącza twój? No ja pier...
Ja prędzej znajdę
Weź.
Ej,
i ty.
No bo... A, wyłączony.
włączony telefon jest całkiem.
Krzysiek. Ja tak moim zdaniem... Krzysztof. Krzysztof!
Ja szukam barki.
No to Barki szukaj, ja, ja ci włączę melodię.
Tak. 893.
No pokaż, a co, co? Tajemnica? Boża?
Barka 893.
No i co, będziemy śpiewać? Zaraz Wojtek włączy podkład, zaśpiewamy. Na koniec dzisiejszego dnia, bo jutro będzie nowy, jeszcze lepszy. Obiecujemy, tak Wojtek? Wojtek?
Ja nie wiem.
A ja wiem, że będzie lepszy. Będzie lepszy, zobaczysz. Już ja ci to obiecuję. Cały tydzień na to czekałem.
Na co?
Zobaczysz jutro. Nie, nic ci z tobą nic wspólnego to nie będzie związane. A czy no może będzie związane, no ale... Wiesz, <laughs> zaczynamy nowy dzień. Barkę. No masz?
Barka.
Czekaj, to ja włączę podkład. Poczekaj! Jeszcze nie zrobiłem. Ja ci powiem kiedy. A ty, jak te słowo zaczynają się? Czy to o to chodzi?
Pan kiedyś stanął nad brzegiem.
To to, dobra, to czekaj chwilę.
Co?
Poczekaj chwilę, no. Czy ty głuchy jesteś? Barka. Czekaj, bo tu telefon. Aj, kurwa, słaby ten twój telefon. Tak ciężko chodzi strasznie.
Ba.
Dobry pies.
Bark.
Oni wydzwaniają do mnie non stop.
A, to może obciążony. Dobra, uwaga, czekaj. Czy to to?
Ech.
Jeszcze reklama. To tak na koniec dzisiejszego dnia. Słyszysz?
Słyszę.
Że... Nie, nie, nie. To... Nie, nie, czekaj, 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 bo...
Pan kiedy sam na brzegu. Dobrze.
Nie, nie, to z dzieckiem nie. Zdamy z Janem Pawłem II. O. To będzie lepsze.
O to właśnie.
Tak. To Krzysiek lubi. No zobaczymy, czy umie śpiewać.
No, dobra.
Panie Chrystusie. Na razie wstęp, tak? Z- Pokaż, co tam napisane jest. Pokaż, pokaż. Znasz nuty?
Ja lepiej widzę.
Ja chcę pokazać ludziom.